Już od pierwszego stycznia mieszkańcy Konina będą mogli korzystać z dwóch nowych projektów. Wcielona w życie zostanie Konińska Karta Mieszkańca oraz wyprawka dla konińskiego malucha. Konińska Karta Mieszkańca będzie uprawniała koninian do wielu zniżek na terenie miasta. Obejmą one nie tylko jednostki organizacyjne miasta, ale i zadeklarowane spółki. Miasto liczy również, że wkrótce dołączą do projektu lokalni przedsiębiorcy. Przede wszystkim karta uchroni jej posiadacza przed zbliżającymi się zmianami cen biletów M Z K.
Mamy założoną sytuację następującą, że od pierwszego lutego nastąpi podwyżka biletów, jeśli chodzi o komunikację miejską. Natomiast ona nie będzie dotyczyła posiadaczy Konińskiej Karty Mieszkańca.
Co ważne, na Konińską Kartę Mieszkańca przeniesione w formie dodatkowych pakietów zostaną dwie inne aktualnie funkcjonujące na terenie miasta karty.
A mianowicie jest to Konińska Karta Seniora oraz Konińska Karta Rodziny trzy plus. W tej chwili Konińska Karta Mieszkańca wchłonie te dwie karty. One będą funkcjonowały w ramach Konińskiej Karty Mieszkańca. Natomiast te osoby, które posiadają te dwie karty, będą mogły je używać do końca maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a następnie jak gdyby e, e, karta, Konińska karta, karta Mieszkańca te funkcje e, przejmie.
Karta niesie za sobą wiele korzyści, nie wszyscy jednak mogą ją wyrobić. Samorząd postanowił wdrożyć ten projekt w podziękowaniu dla mieszkańców, którzy płacą podatki w Koninie, przyczyniając się tym samym do zwiększania budżetu miasta. Dlatego o kartę może ubiegać się.
Osoba, która jest zameldowana na pobyt stały w Koninie lub też czasowy, rozlicza podatek P I T w Urzędzie Skarbowym w Koninie, wskazując jako miejsce zamieszkania adres na terenie Konina.
Kartę będą mogły posiadać również dzieci.
W takim przypadku przedstawiciel ust-, ustawowy w imieniu niepełnoletniego będzie mógł wystąpić z wnioskiem.
A wnioski o wydanie karty od pierwszego stycznia będzie można wypełniać i składać w formie elektronicznej na stronie internetowej konin tu mieszkam kropka p l. Natomiast od drugiego stycznia osobiście w autoryzowanym punkcie znajdującym się przy ulicy Dworcowej sześć w Centrum Obsługi Pasażera M Z K. Mieszkańcy będą mieli możliwość korzystania zarówno z karty fizycznej, na której pojawi się zdjęcie posiadacza, imię oraz nazwisko, a także kod Q R umożliwiający identyfikację użytkownika, jak i jej formy elektronicznej na smartfonach. Szczegóły na temat partnerów karty, konkretnych zniżek oraz cennika publikowane są na stronie internetowej miasta. Od pierwszego stycznia rusza także program Wyprawka dla konińskiego malucha. Będzie on miał formę pakietu powitalnego, jaki otrzyma nowy obywatel miasta. A co się w nim kryje?
W takim pakiecie znajdzie się body, spodenki, czapeczka, skarpetki I kocyk. To wszystko będzie zapakowane w worek ze sznurkiem.
Samorząd obiecuje, że pakunek jest estetyczny i w całości wykonany z atestowanych materiałów. Na ubrankach pojawią się symbole Konina, takie jak herb czy logo. Woreczki, które fizycznie pojawią się w pierwszej połowie stycznia, wydawane będą przez Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, a wnioski o ich wydanie składać można przez dwa miesiące od urodzenia malucha lub objęcia go opieką, nie dłużej jednak niż do ukończenia przez dziecko trzeciego miesiąca życia. Na ten moment na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zostało przewidzianych trzysta wyprawek. Co jednak, jeśli maluchów przybędzie?
Oczywiście, gdy będzie ich więcej, będziemy trzymać rękę na pulsie i chcielibyśmy, żeby więcej dzieci pojawiało się w naszym mieście. Życzymy tego naszym mieszkańcom. Z wielką rozkoszą zwiększymy budżet przewidziany na to, na to zadanie.
Warunkiem otrzymania wyprawki jest zamieszkiwanie obojga rodziców dziecka lub opiekuna faktycznego na terenie Konina oraz rozliczanie podatków na rzecz miasta.